Kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium RP i posiadający uprawnienia wydane przez organy RP jest obowiązany mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu dowód rejestracyjny pojazdu, dokument stwierdzający kalibrację blokady alkoholowej, jeżeli obowiązek posiadania blokady wynika z jego prawa jazdy, dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem.
Mogą być, moi drodzy, takie sytuacje, jakie my dokumenty powinniśmy mieć w pojeździe. Tak? Dowód rejestracyjny nie jest wymagany na terytorium Polski, no bo wówczas podczas kontroli, czy to będzie funkcjonariusz policji, w ewidencji kierowców sobie to i pojazdów sobie sprawdzi, tak? Czy mój pojazd ma przegląd i tak dalej i jest dopuszczony do ruchu. Dokument stwierdzający, czyli prawo jazdy, również nie jest wymagany, abyśmy mieli przy sobie podczas kontroli, no bo te informacje sobie funkcjonariusz na terytorium Polski sobie to sprawdzi. Ale musimy pamiętać, że jeśli każdy ma swoją historię i jest zobowiązany wyposażyć swój pojazd, bo miał na przykład uzależnienie od alkoholu, jest to stwierdzone i tak dalej, albo odzyskał po zabranym prawo jeździe swoje uprawnienia, tak, bo został złapany pod wpływem alkoholu, tak, i odzyskał te prawo jazdy, to będzie w większości przypadków taka osoba musiała wyposażyć swój pojazd w urządzenie tak zwane alkomat, tak, czyli blokadę alkoholową. Przed uruchomieniem trzeba będzie dmuchnąć te urządzenie, tak. Więc jak to urządzenie musi mieć co jakiś czas swój przegląd, swoją kalibrację i taki dokument podczas kontroli będziemy musieli okazać na żądanie osoby kontrolowanej, tak? Czyli kontrolującej. Przez odpowiedź prawidłową będzie wówczas odpowiedzią B, czyli dokument stwierdzający kalibrację blokady alkoholowej, jeśli obowiązek posiadanie blokady wynika z jego właśnie prawa jazdy, tak? Czyli prawidłowa odpowiedź będzie odpowiedzią B.